Hej wszystkim! Witamy się z Wami bardzo serdecznie na naszym kanale. Kochani, jak widzicie po tytule, dzisiaj będziemy poszukiwały grzybów. I czy jesteśmy w tym mistrzami? Ja na pewno nie, ja bym nawet przeszła po tym grzybie i bym poszła dalej i nawet bym go nie zobaczyła. A ty? Troszkę lepiej ci idzie? Też nie. A czemu ty nie mówisz nic do widzów? Co tu się dzieje? Czy ty masz jakiś challenge? O nie, tylko nie to! Ja bym chciała, żebyś do mnie coś mówiła. Pojedziemy do lasu dopiero za jakąś godzinkę, bo teraz Oliwia jeszcze umówiła się ze swoją koleżanką. Czy ty się naśmiewasz ze mnie? O, oż ty! Chodź, włączymy kota. Tylko muszę się jeszcze też przebrać w ubrania robocze, coś tam dokończyć związanego z moją pracą i wyruszamy do lasu. No i może sobie zrobimy taki mały challenge, która z nas znajdzie więcej grzybów. W ogóle trzymajcie za nas kciuki, żebyśmy znalazły chociaż jednego grzyba. Jednego, chociaż malutkiego, to już będzie dobrze. Dajcie nam znać w komentarzach, czy wy lubicie chodzić do lasu, czy nie. Mamy nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawiajcie nam mnóstwo łapeczek w górę, bo to jest dla nas mega miłe. Pamiętajcie również o subskrypcji naszego kanału, bo filmy dodajemy od poniedziałku do piątku o 15, a w weekendy o 8:30. Bardzo dziwnie się zachowujesz. Ale cieszysz się, że w ogóle będziemy sobie robiły taki spacer na świeżym powietrzu?
Tak.
Ja też się cieszę. Tylko chyba będziesz musiała założyć kalosze swoje pushinowe. A ja nie wiem, jakieś adidasy chyba czarne, bo ja kaloszy niestety nie posiadam. Dobra, nie przedłużamy i widzimy się już w lesie. Dojechałyśmy na miejsce, a Oliwia mówi, że już widzi grzyba. Od razu.
Dopiero co?
Serio, pokaż go.
Tylko nie blaszkowy.
Nie, ten jest blaszkowy, już myślałam. Nic się nie stało.
Ale i tak znalazłam grzyba.
I dosłownie minęło 30 sekund, a Oliwia krzyczy grzyb, grzyb, grzyb. Jakie ty masz dzisiaj oko? A my wyglądamy mega profesjonalnie. Ja wzięłam koszyczek, ty masz te kalosze, o których mówiłam.
Ale
Ja mam za to takie buty.
tutaj jeszcze tego znalazłam, ale on jest niedobry. No i...
Tu się jakieś ukryły pod mchem. Co do grzybów blaszkowych, my jednak je zostawiamy, bo się znamy słabo na grzybach, więc będziemy ostrożne w tym temacie. I my, kochani, nie mamy żadnego nożyka, ponieważ jak widzieliście, wyrywamy te grzyby. Tak, wiemy, że to jest bardzo kontrowersyjny temat, aczkolwiek nic to nie robi dla grzybni. I ja tutaj też coś zobaczyłam, więc wyciągam. Nie, ten jest blaszkowy. Ja chodzę, rozglądam się i nie widzę totalnie nic. Kompletnie nic nie widzę. A wiesz, misiu, co mi się marzy?
Żeby zjeść rano taką smażonkę.
O!
To by było coś. Nie, misiu, ten grzybek jest na pewno niedobry, niejadalny.
Ej, ale ładny, zrób zdjęcia.
Taki pomarańczowy.
No.
Pamiętaj, że musimy też trzymać się razem, bo jak się zgubimy, to nie będzie dobrze. Także wiesz, możesz...
Bo ten las jest ogromny.
Las jest wielki. Dokładnie tak, a poza tym już niedługo zrobi się ciemno, bo tak się zbierałyśmy wolno, że jest prawie godzina 17, więc myślę, że spędzimy w tym lesie maksymalnie godzinę i będziemy wracały do domu. Na szczęście, słuchajcie, mamy takie ciepłe futra, bo już jednak popołudnia i wieczory robią się chłodne.
Nie.
Nie wiem, czy ty słyszałaś to, co ja.
Co?
Tak jakby coś bzyczało chwilę temu? Jakby pszczoły latały.
To takie coś...
Coś w tym stylu.
To ja byłam.
Chyba jednak nie byłaś ty, bo ten dźwięk się nasila.
Nie.
Mam nadzieję, że wy to słyszycie, ale to brzmi jak stado pszczół.
Uciekajmy stąd.
Myślisz? No ale zobacz, nikogo wkoło nas nie ma. Nie wiem, skąd jest ten dźwięk. Myślisz? O rany, coraz głośniej to słychać. Ja nie wiem, co mam zrobić, no ale pszczoły o tej porze? Październik i pszczoły by latały, raczej pszczoły są tylko latem.
Pożera. Nie, są pszczoły.
Uspokoił się ten dźwięk. Lecimy dalej. Dziwna sprawa. Mówisz, że mamy stąd uciekać?
No.
Pokażę wam, nic na niebie nie ma. Może nam się tylko wydaje. Tam ktoś chodzi, tam daleko.
No naprawdę nam się wydaje. Mhm. Mhm.
Ej, ale co to jest? To wygląda jak taki duży pająk.
Nie, to jest dron.
Co to jest?
Dron.
Myślisz? Obniża się, ale tak, w lesie dron?
No.
Skąd dron? Może ktoś tak szuka grzybów. Idziemy dalej, Mycha, chodź. Lecimy dalej.
<laughs> Wleciał w drzewo.
Jejku, ale to leci za nami, może ktoś nas obserwuje. Nie wiem.
Może.
Okej, zaczepił się o drzewo, lecimy, chodź.
Leci.
Biegniemy. Mamy to szczęście, że ten dron tam został, ale ja powiem wam, że się przestraszyłam. Dron w lesie? Dziwna sprawa, bardzo dziwna. I mam nadzieję, że to nie jest tak, że ktoś nas śledzi, bo ja bym się chciała tutaj czuć bezpiecznie.
Odlatuje.
Te są trujące, kochanie. Takich nie będziemy zbierać.
A ten?
Ten też. Ten jest niedobry. Nawet go ktoś już wcześniej zerwał i wyrzucił. Chodź, może pójdziemy w las, bo znowu słyszę, że to bzyczy. Nie chcę być obserwowana.
No.
Mycha, zostaw to, no co ty...
Chodź tu.
Misiu, co ty robisz? Ja się tak...
Staram.
Oh my god! Rozbiło się!
<laughs>
Uciekamy! Biegniemy! Chodź, szybko skręcimy tutaj w prawo.
Brawo.
Nie wiem, czy Oliwia zepsuła ten sprzęt, czy też nie i niepotrzebnie w ogóle go ruszałaś i niepotrzebnie go dotykałaś. Nie robi się takich rzeczy, to nie było nasze, więc trzeba było to zostawić w spokoju i iść.
No co? No co?
Jeżeli to jest naprawdę dron, który nagrywał nas, to będą na to dowody, że ty go rozbiłaś i że zniszczyłaś czyjeś mienie. Ja nie wiem, wiesz co, ja bym zadzwoniła...
A!
Leci? Jezu, znowu ten dron. Ja bym zadzwoniła do taty, to nie jest zabawne. Mnie to przeraża, przecież w lesie nie ma takich rzeczy. Czekaj, gdzieś miałam telefon.
Mi się okrywano.
Zaraz wyjmę z torebki i zadzwonię do taty. Masz coś?
Mam.
Ale czemu tylko sam kapelusz urwałaś?
No, tak mi się urwało.
Nóżka została. Okazało się, że tutaj nie ma zasięgu i się nie da zadzwonić do taty. No trudno. Zostajemy w tym lesie, czy będziemy jechać do domu? Czyli jeszcze chcesz tutaj zostać?
Ła! No.
To wiesz co, żeby zgubić tego drona, ja bym poszła totalnie tam prosto w tamtą stronę, bo on tam pewnie nie wleci.
Oh my god.
Poczekaj za mną!
Oh my god.
Uważaj, tu jest woda! Hej, bo wpadniesz do wody. Tu idziemy, w tą stronę.
Oh my god.
Widzę żaby. Tu jedna skacze i tam gdzieś jest kolejna.
Tutaj skaczą.
Czuję się, jakbym była w Harrym Potterze.
Wow! Nie, ja się czuję, jakbym była w żabie.
Jakoś jest tak mrocznie, plus jeszcze ta woda i te żaby.
Jejciu, jestem żabkę.
Oliwia kocha żaby. Nie wiem jak ty, ja idę sobie tutaj prosto. Sytuacja na szczęście się uspokoiła, chociaż dalej nie daje mi spokoju ten temat drona. Jak w lesie mogą być takie rzeczy? A może to jednak nie był dron? Ja to się nie znam na tych wszystkich nowościach technologicznych.
Ja się znam. Ja się znam.
Oliwia mówi, że to jest to.
I to jest dron.
Szkoda, że taty z nami nie ma, nie?
Najgorzej.
Tata musiał gdzieś pojechać i zobaczymy się z tatą dopiero za jakiś czas. No w domu się z tatą zobaczymy. I już się robię głodna powoli. I nie widzę ani jednego grzybka.
A ja znalazłam już dwa.
<laughs> Marnie to brzmi, bo jesteśmy w tym lesie prawie godzinę i mamy tylko dwa grzyby. Ale mi się wydaje, że grzybiarze wszyscy już przeszli i wyzbierali grzyby. A my tak jak się zbieramy na koniec dnia, no to już dla nas nic nie ma.
No mówiłam ci, rano najlepiej pojechać.
Rano to nam się nigdy nie chce, bo jesteśmy leniwe, a poza tym grzybiary z nas takie jak już nie będę mówiła co.
Nie.
Zostawię to dla siebie. Idziesz, maleństwo?
Idę.
A może ja ci potrzymam ten koszyczek, co?
Nie.
Bo mogę.
Nie.
No to ty trzymaj koszyczek. Trochę wyglądasz jak czerwony kapturek, a raczej czarny kapturek. Jakbyś szła teraz do babci.
Czarny kaptur.
Czy te grzyby będą w ogóle dla nas? Czy chcesz je podarować?
Dla babci.
Dla babci. Słyszycie to? Zawsze co jedziemy na grzyby, to zawsze potem Oliwia zawozi te grzyby dla babci. Dla mnie nic nie zostaje.
No to co, chcesz gotować grzyby?
Tak, chcę ugotować grzyby i chcę zjeść smażonkę.
No to będzie dla nas.
I co?
No to będzie dla nas.
Czyli będzie dla nas, tylko musimy tych grzybów uzbierać więcej. Chociaż ociupinkę więcej, bo co to dwa takie grzybki? Dobrze, że już tego drona nie ma. Albo tej pszczoły. Dobra, nazwę to pseudo-pszczoła, bo bzyczało nad uchem w sumie bardzo podobnie. Albo jak taki komar. Wielki komar. Daj łapkę. Idziemy w stronę słońca. Słońce już powoli zachodzi, ale jeszcze w lesie jest jasno. Halo, grzyby, where are you? Wszystkie nam się pochowały, zrobiły nam na złość. Nie wiem, czy ten odcinek będzie ciekawy. Wydaje mi się, że nie, bo ja już ten challenge chyba przegrałam. Oliwia chociaż ma dwa grzyby, a ja dalej zero, nul, nic. Po co ci to?
Na pajęczyny.
Mycha, mamy problem. Zgubiłyśmy drogę i nie wiem, czy mamy iść w lewo, czy w prawo. Jak myślisz?
Do tyłu.
Że w tą stronę?
Nie, no w tą stronę.
Słyszę, że auta jadą gdzieś tam. Wydaje mi się, że w tamtą stronę jest droga. Masakra, jeszcze to nam jest potrzebne, że nie wiemy, gdzie iść. Straciłyśmy orientację w terenie.
A najgorzej, że...
Znowu słyszymy tego drona. Też słyszę, jak gdzieś coś bzyczy, ale bardzo daleko. Może nas szuka, a może faktycznie ktoś nas śledzi. Musimy być mega ostrożne. Tylko gdzie jest nasze auto? Ja już chcę wracać do domu. Wiesz co, już dajmy sobie spokój z tymi grzybami.
A chcesz smażonka.
Ja wolę być bezpieczna.
Iu.
Ale masz brudną łapkę. Mecha, znowu jest ten dron. Uciekamy! Przeleciał nam nad głowami. Nie no, nie podoba mi się to. Szybko i biegniemy do samochodu. Trzymaj tylko koszyczek. Śledzi nas czy nie?
Mam.
Nie, on zawraca. On leci chyba w naszą stronę. Dobra, biegniemy.
Czekaj.
Widzę samochód tu z przodu jest. Uciekamy. Chodź, misiu, szybko! Tędy! Nie, nareszcie. Jesteśmy, zamykaj szybko drzwi, bo ten dron to w ogóle latał tutaj wkoło nas. O matko, tu już chyba jest okej. Odpalamy i zaraz jedziemy, co? Wszystko mamy?
No.
To siadaj i zapinaj pasy.
Mamy koszyczek, mamy siebie.
Najważniejsze jest to, że mamy siebie i wiecie, nic nam więcej do szczęścia nie jest potrzebne, jak ktoś nam wsiada.
Cześć, dziewczyny.
Co ty tu robisz?
No, latam sobie dronem. A wy co tu robicie?
Nie, co ty tutaj robisz?
<laughs>
Jak to ty latałeś tym dronem?
<laughs> Nie.
Tata powiedział, że musi gdzieś jechać.
Ja cię nawet zniszczyłam.
No faktycznie, raz mnie uziemiłaś.
Ale pokaż to coś. Gdzie ty masz tego drona?
No tu.
I ty nas nagrywałeś?
<laughs> Tak.
I to ty byłeś.
<laughs> Raz cię popsułam.
Pokażę wam przebitki.
Policzymy się w domu.
Okej, fajnie.
To było straszne, a my biegłyśmy, uciekałyśmy. Czyli chcesz powiedzieć, że przyjechałeś z nami na grzyby i szukałeś tych grzybów w tym oto UFO dziwnym? Znalazłeś w ogóle jakiegoś grzyba?
Nie szukałem w ogóle grzybów, latałem.
Okej, to teraz musimy, misiu, postanowić, czy zabieramy tatę do domu ze sobą, czy go tutaj zostawiamy za karę.
A może jeszcze poszukamy grzybów?
Chcesz jeszcze iść na grzyby tak spokojnie?
Tak.
No to chodźmy, tylko tato już nas nie strasz, proszę cię.
Dobrze.
To było okropne. Oliwia to mówi, że to było śmieszne. To w ogóle nie było śmieszne. To było creepy. Tato, Halloween jest dopiero na samym końcu października, wiesz? Także nie musisz nas tak wcześnie prankować.
Nie, na Halloween.
Nie wiem, czy wy to słyszeliście, ale tata powiedział, że na Halloween będzie coś lepszego. Ja nie wiem, tak to, czy ja mam się <laughs> bać już teraz?
Ja idę szukać grzybów.
Tata tam jeszcze coś robi przy samochodzie, a ja się chciałam ciebie, Myszko, zapytać, co my teraz mu zrobimy za karę? Masz jakiś plan, jak się zemścić na tacie?
Jak on sobie gdzieś pojedzie, to...
To my go będziemy śledzić.
I nie zabierze drona. Jak nie zabierze drona.
Ale skąd on ma drona? Przecież on nawet nic nie mówił, że ma drona.
No.
Tata to lubi takie zabawki. To jest takie typowo duże dziecko. Tato, idziesz czy nie? Nie, tata jest gdzieś tam daleko.
A
Ja myślę, że w ramach rekompensaty musi nas dzisiaj zabrać na dobrą kolację.
nie.
Albo sam musi w domu zrobić dobrą kolację.
Ja mam lepszy pomysł.
Jaki masz pomysł?
Dzisiaj zabierze nam jutro może. Zabierze nas tam, gdzie my chcemy.
Ty byś chciała na basen.
A ty?
A ja bym chciała zjeść pyszną, ciepłą kolację. Bo już troszkę zmarzłam, więc zagrzałabym się. Jedzie jakiś motor strasznie głośno. No dobra, pomyślimy, przedyskutujemy jeszcze ten temat na spokojnie, bo może wpadniemy na inne genialne pomysły. W końcu jakaś kara musi być. Nie ma lekko. Teraz już naprawdę skupiamy się na zbieraniu tych grzybów i jeżeli coś nam dojdzie do naszego koszyczka, to wam wtedy pokażemy. Totalnie polegliśmy na grzybach, ale to nic, trudno. Za to teraz przyjechaliśmy na jedzonko. Mam rosołek, Oliwia poszła do łazienki umyć ręce i z tego co wiem, to jeszcze mamy zjeść pyszną rybkę. Idealna kolacja. Zmarzłaś? Ja też. Ogrzewamy sobie ręce. Tylko uważaj, bo ten rosół jest naprawdę bardzo gorący. Tutaj już mamy też naszykowane 3 lemoniady w kolorze taty bluzy.
Kończymy już nasze jedzonko, jest późno.
Ja miałam rybę.
To znaczy jest godzina 19, więc musimy się zbierać do domu, bo na dworze jest ciemno, totalnie się robi ciemno. Było bardzo smacznie, brzuchy mamy totalnie najedzone. Jejku, nareszcie wróciliśmy do domu i jest nam strasznie zimno.
Zakładam kapciuchy
Mam nadzieję, że będziemy zdrowe po tej naszej podróży, wycieczce, bo jednak naprawdę zmarzłyśmy teraz.
kotkowe.
Więc ja jeszcze nie zdejmuję mojego puszka, nie ma opcji. Co ty tutaj przyniosłaś? Wiele żyć kotki Pusin?
Tak.
A może najpierw umyjemy ręce? Czy nie?
Nie.
Od razu otwieramy?
Wiele żyć, kotki puchen.
To na sam koniec tego odcinka jeszcze przeczytamy wam jakiś fragment, co koty radzą na jakiś dany temat.
Okej. To ja powiem numerek, a ty otworzysz, no.
Numer strony. Ale już tyle czytałyśmy dla naszych widzów, że nie wiem, czy trafimy na taki fragment, którego jeszcze nie było.
Dobra, 60.
Otwieramy. 60 sobie życzysz. To był strzał. Kolacja, poradnik, tak? To już było.
A?
Ja już to czytałam naszym widzom.
A ja tego nie.
To poproszę jakąś inną liczbę.
Ja tego nie ten.
No to zaraz przeczytamy, ale poza nagrywaniem.
Okej.
Teraz jakąś inną liczbę poproszę.
65.
Czyli idziemy tylko kawałek do przodu. Pusinowy poradnik ogrodowy. No okej. Podlewaj regularnie, ale nie za dużo, bo wtedy roślinka zwiędnie i Pusin jak jest smutny.
Regularnie. Nie za dużo.
Pierwszy raz widzę, żeby Pusin płakał. Zapewnij światło słoneczne. No tak, kwiatki lubią być na oknie. Ale nie za jasne, bo wtedy kwiatek może się spalić <laughs> od słońca. Sztuczne są super i ja nie podzielam tego zdania, bo ja nie lubię sztucznych kwiatów, ale tutaj Pusin jest przeszczęśliwy wśród takich plastikowych roślinek. Lubisz takie kwiaty?
Nie.
Ja też nie.
Ja wolę prawdziwe. Prawdziwki.
To już też było. Złożone kocie to też było. Nie no, my już wam czytałyśmy większość rzeczy. I teraz jesteśmy na dziale pusinorożców.
Napiszcie mojej mamie, że to już czytaliśmy.
Tego nie czytaliśmy. Czytaliśmy trochę coś innego. To jest legenda. Naprawdę to czytaliśmy? Piękna, tajemnicza, magiczna, wrażliwa? Ja tego nie kojarzę. I dzika. <laughs> Jest taki smok, a raczej smoczyca. Jak zobaczyłam tą smoczycę, to od razu mi się przypomniała bajka Shrek. Uwielbiałam kiedyś tą bajkę. Nie wiem, czy Oliwia zna tą bajkę.
Znam.
Kojarzysz Shreka? To było super i ten osiołek był ekstra. Dajcie znać, czy kojarzycie Shreka, a jeżeli nie, to polecam, obejrzyjcie sobie, bo się uśmiejecie. Mamy jeszcze coś, czego nie było?
No.
To poszukaj czegoś ostatniego.
A to? Kocie social media.
O, kocie social media. To może być mocne. Twitter, X. O, jest Pusheen i Stormy. Patrzą sobie przez okno. TikTok. Tik-tak, tik-tak. Mhm, mają co? Zegar. Facebook. I tutaj jest, no bo face to jest twarz, book to jest książka. I tutaj jest właśnie na książce narysowana twarz Pusheena. <laughs> Czyli kot troszeczkę inaczej rozumie social media i Instagram. Takie coś. Aha, że tutaj jest gramy, bo tutaj się kot waży. No, spoko, spoko. Kończymy. Na razie to kończymy.
Daj. A ja poza kamerą chcę sobie coś.
Dobrze, to ty sobie czytaj, a ja pozdrowię naszych widzów. Ja już jestem taka strasznie zmęczona, że najchętniej bym się położyła do łóżka i bym poszła spać, a wizja tego, że jeszcze muszę przerobić ten odcinek, troszkę mnie przeraża, ale na pewno dam radę.
O!
No nie mam innego wyjścia, muszę.
Ej, to jest Pusin rożec.
A to już czytałaś kiedyś.
Nie. Czytałam o Stormy, Pusheen i o...
Nieważne. O Stormi czytałaś? Nieważne. Ja już, słuchaj, kończę ten odcinek, bo jeszcze mam mnóstwo pracy. I pozdrowimy dzisiaj troszkę więcej osób.
Okej.
Pierwsze pozdrowionka lecą do kogoś, kto napisał z konta MFDKLNM. Buziaki. Pozdrawiamy Wiktorię Bupicka, która nas kocha. Buziole lecą do ciebie. Pozdrawiamy Hanię i Gabrysię. I prośba o te pozdrowionka jest z konta Karo Wro myślnik DI7HF. Buziaki. Pozdrawiamy Roksanę Kosińską 1294. Pozdrawiamy Zofię Banaszak. Teraz buziaki wysyłamy do Alicji, która ma 5 lat i ty, kochana, napisałaś z konta Monek 1169. Buziaki.
Jutro.
<laughs> Oliwia mówi, że jutro skończy ten odcinek.
A to
Oliwia mnie rozśmiesza i nie mogę się skupić. Jedziemy dalej. Pozdrawiamy Julię Zdobych 8547. Buziaki <laughs> lecą do Justyny Michoń-Smoleń 8384, która napisała, że Oliwia ma piękny plecak. Dziękujemy Ci, kochana, za ten przemiły komentarz. Teraz pozdrawiamy. <laughs> Nie mogę. To nie jest tak, że ja się śmieję z Was, tylko ja się po prostu śmieję, bo <laughs> Oliwia mnie rozśmiesza.
<laughs> Myszko, i to tak jest, wiecie co, Oliwia powie czasami coś głupiego, albo tata, i potem ja się nie mogę skupić. Pozdrawiamy Barbarę Kisiel, myślnik Y9UG. Buziaki lecą do... No i co się cieszysz, no? Zaraz ty będziesz pozdrawiała widzów.
Pozdrawiam wszystkich.
O, i Oliwia załatwiła temat, pozdrawiam wszystkich i już. Nie no, okej, dobra, skupmy się, opanujmy się. Pozdrawiamy hejka, tu Joanna 9477, buziaki. Pozdrawiamy Wiktorię z Biechówka, która ma 5 lat i ty podobno masz 4 koty i kochasz pusiny. Ekstra, buziaki.
Ja chcę od ciebie jednego kota.
Pozdrawiamy Nati Kazimierczak, buziaki lecą do Emilii Szpot. Pozdrawiamy Anię Doruch, myślnik SJR. Buziaki lecą do Kafu 9386. Pozdrawiamy Marię Mołda. Buziaki lecą do Cypiones 7123. Pozdrawiamy Tosię z Kielc, która napisała z konta Adziulka 90CK. Buziaki lecą do Misio Game 2323. I ostatnie pozdrowienka wysyłamy do Agnieszki Kalata 9875. Wow, pozdrowiłam aż 20 osób i udało mi się nareszcie. A co ty tam robisz? Jakieś tam szpagaty? Wyczyniasz na tej podłodze? Mi się już zrobiło trochę cieplej, więc muszę się teraz rozpiąć. Jeszcze sobie zrobimy gorącą herbatę, umyjemy się i kładziemy się spać. Mamy nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawiajcie nam łapeczki w górę, pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału i widzimy się jutro. Pa, pa, całusy 102!
Pa.